Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Jak cisza działa na narcyza? Jak wpływa na niego cisza? Czasami narcyz chce, żebyś był cicho. Nie chce, żebyś miał prawo głosu. Chce cię kontrolować. Nie chce, żebyś miał prawo do własnego zdania. Nie chce, żebyś miał prawo podejmować decyzje. Nie chce, byś miał jakikolwiek wpływ. Narcyz nie chce, żebyś improwizował. Chce, żebyś odgrywał rolę, jaką zaplanował dla ciebie. Chce cię wytrenować. Chce cię zmanipulować. Stosuje grooming. Przygotowuje cię na najgorsze. Nie spodziewasz się tego, co zaplanował. Chce odebrać ci twoje prawa. Możliwość wyrażania siebie, własnego zdania. Narcyz chce, żebyś siedział cicho. Widzi cię jako przedmiot. Postrzega cię jako narzędzie, którym się posługuje. Uważa, że ma do ciebie prawo, że jesteś jego własnością. Jesteś dla niego przedmiotem, który zdobył, który kupił. Być może wraz z upływem czasu odnajdujesz w sobie odwagę, by się sprzeciwić, by zabrać głos. Mówisz mu co i jak. Dochodzi do konfrontacji, do kłótni, a to uruchamia narcyza. Rani jego ego. Jest to trauma emocjonalna, znana także pod pojęciem narcystycznej rany. Zranione ego narcyza. Skutkuje to napadem gniewu, złości, szału, furii. Narcyz wybucha, a wtedy uczysz się być cicho, by nie powtórzyć takiej sytuacji.
Dzieje się tak, ponieważ nie chcesz mieć do czynienia z gaslightingiem, chcesz, żeby był spokój, boisz się odezywać dla świętego spokoju, a wtedy narcyz z powodzeniem zrealizował to, co miał w planie. Udało mu się ciebie zmanipulować, udało mu się ciebie podporządkować. Udało mu się sprawić, byś siedział cicho. Lecz teraz, gdy natknąłeś się na tematykę zaburzeń osobowości, teraz, gdy jesteś na moim kanale, to powinieneś być świadomy tego, że masz prawo wyrażać własne myśli, masz prawo mówić to, co chcesz. Masz prawo powiedzieć to, co chcesz powiedzieć, tak długo jak jest to autentyczne, tak długo jak jest to prawdziwe. Niestety z narcyzem nie możesz mieć prawdziwej, autentycznej rozmowy. Powinieneś już rozumieć, że narcyz nie zasługuje na to, by mieć do ciebie jakikolwiek dostęp. Nie zasługuje na to, ponieważ będzie tego jedynie nadużywać. Będzie cię źle traktować. Każdy kontakt z narcyzem to manipulacja. Będzie wykorzystywać cię do złych celów. Dlatego możesz go po prostu zablokować i stosować brak kontaktu. To jedyny sposób, w jaki możesz się chronić. To nie oznacza, że musisz czuć w jego kierunku nienawiść. To nie oznacza, że musisz się zemścić. Po prostu zostaw go, by kontynuował swoje zaburzone, toksyczne życie, a ty będziesz mógł ruszyć naprzód ze swoim życiem. Będziesz mógł się odbudować, podnieść i wzmocnić. Narcyz znajdzie lub już znalazł kogoś innego, inną ofiarę, nieświadomą, niczego nie podejrzewającą. Nie zajmie mu to dużo czasu, by cię zastąpić. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie postrzega innych jako odrębne jednostki, jako ludzi z własną tożsamością. W jego umyśle wszyscy są przedmiotami, obiektami, które można wykorzystywać. Dlatego może zmieniać przedmioty, może wymieniać je na lepsze. Dlatego jeśli będziesz cicho, to narcyz będzie poszukiwać nowego źródła zasilania.
Będzie na swoim telefonie. Będzie planować, jak cię odrzucić, jak cię najbardziej upokorzyć, zranić. Narcyz nigdy o ciebie nie dbał. Nigdy mu na tobie nie zależało. Nie kochał cię. Jest do tego niezdolny. Może to jedynie udawać, odgrywać, imitować. Nigdy nie wykształcił więzi, połączenia z tobą. Nie wykształcił tego, co ty. Narcyz chciał, żebyś się do niego przywiązał, żebyś się od niego uzależnił, tak by mógł cię kontrolować, ponieważ to jest tym, na czym mu zależy najbardziej. Chce być władcą marionetek, a jedna marionetka nigdy mu nie wystarczy. Narcyz chce mieć cały teatrzyk, chce mieć cały harem. To, czego naprawdę poszukuje narcyz, to władza i kontrola, to zasilanie, to paliwo, to pieniądze. Dzieje się tak, ponieważ jest bardzo niepewny i ma niskie poczucie wartości. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Narcyz potrzebuje ciebie. Potrzebuje źródła zasilania, by zapewniało mu poczucie stabilności, poczucie bezpieczeństwa, tak by mógł poczuć się trochę bardziej pewien siebie. Lecz gdy stosujesz ciszę, to ponieważ widzisz już, kim jest naprawdę. Widzisz, kim był zawsze. Zdajesz sobie sprawę z tego, że jego zachowanie jest nie do zaakceptowania. Wiesz, że nie chcesz, nie możesz pozwolić sobie na coś takiego w swoim życiu. Nie możesz pozwolić na coś takiego w swoim życiu, ponieważ nie chcesz być, nie powinieneś być zmanipulowany. Nie powinieneś doświadczać przemocy różnego rodzaju. Nie powinieneś być wykorzystywany, oszukiwany, okłamywany.
Wiesz już, że jesteś źle traktowany. Zdajesz sobie sprawę z tego, że narcyz cię wykorzystuje i dlatego zaczynasz być cicho, ponieważ rozumiesz, że to jest prawidłowe podejście, to jest prawidłowe postępowanie. Narcyz może mówić o tobie same najgorsze rzeczy. Może wymyślać niestworzone historie. Może cię oczerniać, obgadywać, rozpowszechniać plotki. Może robić różne rzeczy, ale ty wybierasz prawidłowo. Wybierasz ignorować ludzi, którzy cię krytykują, którzy są w opozycji, ponieważ oni cię nie znają. Nie wiedzą, przez co musiałeś przejść. Nie musisz się tłumaczyć, nie powinieneś im wyjaśniać, nie możesz im wyjaśnić czegoś, czego nie zrozumieją. Oni ci już pokazali, że nie powinieneś chcieć mieć z nimi nic wspólnego. Sami się wyeliminowali, pokazali ci, że nie są dla ciebie odpowiedni, a teraz musisz ruszać naprzód. Musisz kontynuować swój proces zdrowienia. Musisz pozostać cicho. Musisz stosować brak kontaktu. To będzie miało określony efekt, ponieważ nie dajesz narcyzowi tego, co chce. Nie dajesz mu tego, czego potrzebuje. Nie dajesz narcyzowi swojej energii. Nie skupiasz na nim swojej uwagi. Nie możesz być cicho tylko w stosunku do narcyza. Musisz stosować tą metodę w stosunku do każdego, kto jest z nim powiązany, ponieważ narcyz będzie posługiwać się latającymi małpami, tak by do ciebie dotrzeć. Narcyz będzie wykorzystywał różne osoby, by realizowały jego cele, by stali się jego pośrednikami. Jest jedna taka rzecz, której narcyz nie może znieść. To twoja cisza. Dzieje się tak, ponieważ w przeszłości narcyz miał nad tobą kontrolę. Kontrolował to, co robiłeś, kontrolował, z kim byłeś, kontrolował twój plan dnia, twoje czynności. Tkwiłeś w transie, w iluzji, byłeś w stanie dezorientacji, dysonansu poznawczego, żyłeś w Matrixie, byłeś zaczarowany, byłeś pod kontrolą narcyza.
To wszystko miało miejsce, ponieważ nie wiedziałeś, z czym masz do czynienia. Myślałeś, że ma jakieś problemy. Zauważałeś patologiczne zachowania. Jego rodzina też mogła dawać ci wiele do myślenia, ale traktowałeś go jako człowieka, jako partnera, jako równego sobie. Nie zakładałeś tego, że masz do czynienia z wrogiem, który chce cię zniszczyć. Być może wiedziałeś, że narcyz utracił lub nigdy nie miał właściwych, normalnych zasad czy wartości. Być może wiedziałeś, że jest zepsuty. Zobaczyłeś narcyza bez maski, takim, jakim jest naprawdę. Zdałeś sobie sprawę z tego, że coś mocno się nie zgadza. Bardzo mocno. Wtedy również odnajdujesz swoją siłę, swoją moc. Wtedy zmienia się scenariusz. Role się odwracają. Zaczynasz zachowywać się inaczej. Robisz coś, czego narcyz się nie spodziewa. Siedzisz cicho, ponieważ znasz prawdę. Stosujesz brak kontaktu. Wiesz, co się wydarzyło. Wiesz, kto jest po twojej stronie. Wiesz też, kto nie jest po twojej stronie. Niektórzy z otoczenia mogli zostać zmanipulowani przez narcyza. Nie ma to jednak żadnego znaczenia, tak długo jak nie dajesz mu zasilania. Narcyz nie będzie potrzebował twojego zasilania, ponieważ najprawdopodobniej jest już zaangażowany w relację z kimś nowym. Ma już kogoś ustawionego w kolejce. Ta osoba doświadczy czegoś podobnego, doświadczy tego, co ty, lecz teraz narcyz będzie już wiedzieć, że od ciebie nic więcej nie dostanie. Będzie wiedzieć, że już nie może liczyć na nic od ciebie. Nie może już na nic liczyć, ponieważ już wiesz, o co mu chodzi. Już wiesz, na czym mu zależy. Już go przejrzałeś. Możesz żałować tego, co ci się przytrafiło, tego, co cię spotkało. Możesz żałować, że przez to przeszedłeś. Lecz to ważne, że masz takie doświadczenie, ponieważ to sprawiło, że jesteś tym, kim jesteś dzisiaj. To sprawi, że będziesz lepszy w przyszłości. Masz już świadomość. Jesteś na wyższym etapie rozwoju niż większość ludzi. Masz więcej wiedzy, masz praktykę i doświadczenie.
Nie było innej drogi, byś dotarł do tego miejsca. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.